Nie no, masz rację. Ta nowa jest jakaś strasznie dziwna.
No, na pewno jest wredna. Widać to po niej na pierwszy rzut oka.
Ta, a żeby chociaż ubrać się umiała, nie to co ja.
Tak, co ona założyła? I to na pierwszy dzień w nowej klasie.
Tragedia. Coś czuję, że będą z nią jakieś akcje. Na pewno.
O, cześć, jesteście już. E, możecie przyjść na chwilkę do kuchni, potrzebuję waszej pomocy.
Nie teraz.
Dopiero co wróciliśmy. Cały dzień w szkole. Wiesz, jak to potrafi zmęczyć?
Ech, no tak, rozumiem, ale obiecuję, że nie będzie ciężko. No proszę, przyjdźcie na chwilkę.
Może później, jakoś wieczorem.
No dobrze.
A tak w ogóle, jak wam poszedł ten sprawdzian z matmy? Ciężki był.
Świetnie poszedł. Ale chyba nic dziwnego. Trzeba być naprawdę głupim, żeby tego nie zdać.
Super! Czyli teraz mi zarzucasz, że jestem głupia, tak?
Filip, to nie było miłe. Czy ja ci wypominałam, kiedy ty zawaliłeś kartkówkę z biologii?
A może powinnaś?
Właściwie to czemu nie? Ciekawe, czy będziesz tak samo się wymądrzał, jak przypomnę ci, że na kartkówce w zadaniu opisz i narysuj pantofelka narysowałeś kapcie ojca.
<laughs> O nie, naprawdę to zrobił? <laughs> Serio?
Bardzo śmieszne, bardzo śmieszne. A skąd miałem wiedzieć? Jesteście okropne, naprawdę.
My? A kto zaczął?
Dobra, koniec już. Mam dość tego, że cały czas się ze sobą kłócicie.
Przecież wy ciągle z Filipem tylko na siebie krzyczycie.
Mam was dość, wychodzę stąd.
Ja też.
Jak ja mam z nimi wytrzymać?
Co się stało?
Gdzie ja jestem?
Zosia, jesteś tu?
A ja?
Dziewczyny? Gdzie my jesteśmy?
Filip? Co się dzieje w ogóle?
Może to sen. Niech mnie ktoś uszczypnie. Au! Co ty?
Sam chciałeś?
Cisza! To ja was tutaj sprowadziłam.
Co? Dlaczego?
Czego od nas chcesz?
Od was? Od was nie chcę niczego.
No to e, wypuścisz nas? Jak mamy się stąd wydostać?
Wydostać. Sprowadziłam was tutaj, ponieważ coraz bardziej pasujecie do mojej krainy. Ciągle tylko oceniacie ludzi. Nie chcecie im pomagać. A te kłótnie, nie mogę już ich słuchać, tylko wrzaski i jęki.
Więc zdecydowałam, że od dziś to będzie wasz nowy dom.
Co ty mówisz? Niemożliwe. Nie ma żadnego sposobu, żeby stąd wyjść.
Och, oczywiście. Każde z was musiałoby przejść trzy próby. Jednak nie sądzę, by wam się to udało, ponieważ nie możecie nie przejść ani jednej.
Nie, a, a nie możemy działać pojedynczo? Z nimi nigdy nie wyjdę.
Filip! Ale właściwie masz rację. Ja też nie chcę współpracować.
Ani ja.
Widzicie? Miałam rację. Nie dacie rady. Zostaniecie już tutaj na zawsze.
Nie, nie, nie zostanę tu. To co, co musimy zrobić?
Tak jak mówiłam, macie trzy próby. Pierwszą próbę pomocnych dłoni. Drugą próbę czystych serc. I ostatnią, najtrudniejszą próbę prawdziwej przyjaźni.
E tam, damy radę. To gdzie te próby?
Tego to ja już wam nie powiem. Sami musicie je znaleźć.
Jak to? Gdzie? Sk- skąd mamy wiedzieć, gdzie jest próba?
Nie mam dla was już więcej odpowiedzi. Jednak jeżeli chcecie podjąć się wyzwania, to musicie się pospieszyć, ponieważ czas mija.
Czas? Mamy to zrobić na czas? Ej, wracaj tu!
Zniknęła.
To co teraz?
Chyba nie mamy wyboru.
Idziemy.
Jejku, ale zimno się zrobiło.
I ciemno.
Może przenocujemy gdzieś?
Gdzie? Widzisz tu jakiś hotel?
Nie no, nie denerwuj się. Tylko tak mówię. Zobacz, tam. Widzisz? Tam jest jakiś dom.
Rzeczywiście. Pali się światło. Na pewno ktoś tam mieszka. Na pewno musi tam być ciepło.
To zawołaj Maję.
Maja, chodź, idziemy.
Dzień dobry.
Cześć, przepraszam, ale nie kojarzę państwa. Czy my się znamy? Czy powinnam państwa skądś pamiętać?
Ja jestem Zosia, to jest Maja, a tu Filip.
E, Przepraszamy, że zawracamy głowę o tej porze, ale właściwie to nie wiemy, skąd się tutaj znaleźliśmy, a, a robi się ciemno i zimno, więc szukamy schronienia.
Rozumiem, przepraszam, musimy się wami zaopiekować. Koniecznie zapraszam was do środka. Paprotka, szykuj stół, będziemy mieli gości! Ach, to ze mnie zagapa, zapomniałam się przedstawić. Ja jestem Miłka, a to jest moja siostra Paprotka. Zapraszam was, zapraszam. Chodźcie, zaraz się wami zaopiekujemy, niczym się nie martwcie. Paprotka już zaparzyła herbatę.
Bardzo dziękujemy.
Nawet nie wiecie, jak się cieszymy, że nas odwiedziliście. Od tej tragedii, która się wydarzyła, nie mamy dostępu do lasu i nie możemy zbierać grzybków na nasze wyjściowe czapeczki. A bez wyjściowych czapeczek nie możemy wyjść.
A te, które macie teraz, nie wystarczają wam?
Oczywiście, że nie. Przecież to jest moja świąteczna czapeczka, a Paprotka jest w swojej sportowej. Nie możemy wychodzić tak do ludzi, bo to wielki wstyd. Od dawna nasza wioska krasnoludków nie przyjmuje gości, bo bez wyjściowych czapeczek nie powinniśmy się pokazywać innym ludziom.
Krasnoludków?
Tak, jesteśmy krasnoludkami.
Krasnoludki nie są trochę mniejsze?
No, nie zupełnie. Czy wy nie wiecie, dlaczego żaden krasnoludek nie został jeszcze znaleziony przez ludzi?
Bo są sprytne.
Nie zupełnie. Posłuchajcie, bo dawno, dawno temu jednorożce założyły się z krasnoludkami, kto dłużej nie zostanie odnaleziony przez ludzi.
I myśleliśmy przez wiele lat, jak mamy to zrobić. I wymyśliliśmy. Powiemy ludziom, że jesteśmy mali.
A w rzeczywistości jesteśmy całkiem normalni, przecież widzicie. I tak, od dawien dawna przechadzamy się pomiędzy nimi, a oni cały czas niczego nie podejrzewają.
Ach, to jest taka świetna zabawa. I dzięki temu wygrywamy.
To naprawdę interesujący pomysł.
Ale nie zdradzicie naszej małej tajemnicy nikomu, prawda?
No oczywiście, że nie.
Ach, to dobrze.
E, a tak w ogóle to jeśli mogę spytać, co to za tragedia się wydarzyła, że nie możecie wejść do lasu?
Na drodze siedzi, siedzi wielki potwór.
I blokuje przejście. I jest zły. I chce nas zjeść. No bo skoro blokuje przejście, to znaczy, że jest zły. A skoro jest zły, to znaczy, że chce nas zjeść. Tak przynajmniej podpowiada mi moja logika.
Dokładnie. Strasznie się boimy. Nie wiemy, co robić.
No ale wiecie, my możemy wam pomóc. Yy, w, możemy tam spróbować pójść do tego potwora. Zobaczymy, co się da zrobić.
O nie, on jest niebezpieczny.
Myślę, że to dobry pomysł. Na pewno coś wymyślimy.
Tak, tak. Ja się niczego nie boję.
Ale wy jesteście odważni. Ale nie możecie przecież iść do potwora głodni i zmęczeni. To może prześpicie się u nas rano, zjecie porządne śniadanie i rano ruszycie do akcji.
Naprawdę? Możemy przenocować?
No.
Bardzo wam dziękujemy.
Jak myślicie, co to będzie za potwór? Czy on naprawdę jest aż taki straszny?
Wątpię. Na pewno wyolbrzymiają. Poza tym, jakby miał być taki straszny, to na pewno nie dotarlibyśmy do krasnoludków bezpiecznie.
No też tak myślę. Strasznego potwora to byłoby czuć już z daleka.
Stójcie! Kim jesteście?
E, e, Filip? E, Zosia? Ma, Maja, Zosia.
Nie wyglądacie mi na łowców potworów.
Co? Skąd taki pomysł?
Myślałem, że przyszliście podebrać mi zlecenie.
Yy, zlecenie?
No zlecenie na potwora, robiąc mi przy tym konkurencję.
A kim ty jesteś?
Jestem Pa. A dla ciebie pan Pipa. Łowca potworów, miłośnik kaszanki. No, chcecie może moją wizytówkę?
E, myślę, że to nie będzie potrzebne.
Czekajcie, już znalazłem ją. Proszę bardzo, piękna damo. Za dnia zwalczam potwory, a wieczorami torty weselne, śluby. Pogrzebów jeszcze niestety się nie dorobiłem.
Dziękuję, panie e, Pif, Pafiu.
A co was tutaj sprowadza?
E, No, byliśmy u krasnoludków e, i opowiedziały nam swój problem. Podobno jest tutaj jakiś potwór.
Ha, potwór! Znam się na potworach. Czasami też z nimi przebywam. Znaczy się, wiecie, ja nie jestem potworem, tylko je zwalczam. Ale to zresztą może wam pokażę. Przy mnie nic wam się nie stanie. Możecie mu nawet dłubać w nosie.
E, to mo- może
Uuu.
Nie musimy tak blisko podchodzić.
niekoniecznie.
E, to, to żaden problem, to wiecie, taka metafora, no zrozumcie, czasami tak bywa, że człowiek po ciężkim dniu pracy pogubi słowa, no i jest jak jest. Ale to może chodźmy już, pokażę wam z chęcią tego potwora. Patrzcie, to on.
Co to jest? A!
Kłaczek.
Poczekajcie. Cześć, jestem Zosia.
Jestem żaba.
Chcieliśmy z tobą porozmawiać, żabo.
Krasnoludki się ciebie boją, a bardzo potrzebują dróżki. Uwierz mi, to jest dla nich bardzo ważne.
Czy może mógłbyś usiąść w innym miejscu?
Niestety to niemożliwe.
Co robimy? Taki jakiś mało rozmowny.
Czego się spodziewałaś po potworze?
Nie wiem, może spróbujmy jeszcze raz.
Żabko,
Jak mnie nazwałeś? Nie byłem nazywany żabką od kijanki. Albo może nawet od skrzeku. Wszyscy na mnie tylko mówią żaba albo żabor, olbrzym, potwór. Czasami też słyszę A A. Tak mnie to bulwersuje. Nikt nie chce ze mną w ogóle nawiązać znajomości. Ja chcę pójść na spacer, oni uciekają. Chcę się, nie wiem, pobawić w bagnie, w błocie. Ludzie tego nie rozumieją, takich prostych rzeczy. Jak ochłoda. Błoto chroni cię przed promieniami słonecznymi w upalny dzień.
Bardzo nam przykro, żabko, ale proszę, powiedz nam, dlaczego nie możesz zejść z tej ścieżki? Nie wiem, coś cię boli, nie możesz skakać?
W tym jest problem. Nie mogę. Jestem wielką żabą. Ludzie na mnie patrzą i się po prostu boją. Nie, naprawdę, nie wiem, nie chcę nikogo skrzywdzić. Ludzie się mnie bezpodstawnie boją. Kiedyś skakałem z innymi żabkami i bawiłem się z ludźmi. Ale w pewnym momencie zacząłem rosnąć, rosnąć i jeszcze raz rosnąć. Lekarze nie stwierdzili, co mi jest. Moja rodzina twierdzi, że to zaburzenie hormonalne. Starali się mnie leczyć lekami homeopatycznymi, ale jak wiecie, ja nie wierzę w takie. Okazało się, że jak skaczę, to wywołuje trzęsienia. W pewnym momencie przysiągłem, że przestanę. Kończę z tym, rzucam skakanie. Stało się to głównie przez to, że dostałem rachunek od zarządu krainy. Wziąłem kredyt na trzydzieści lat. Dziękuję, że mi zaufaliście i wysłuchaliście. Tak dawno nikt do mnie nie podszedł i nie potraktował mnie jako przyjaciela.
to smutne, ale przykro mi, tutaj także nie możesz zostać. Wiem, że raczej nie chcesz nikogo skrzywdzić, ale ta droga jest potrzebna krasnoludkom.
No i co ja teraz zrobię?
A może jakbyś spróbował skakać, tylko tak bardzo delikatnie.
Nie pamiętasz o mojej przysiędze?
To co jeszcze mogą zrobić żabki? A próbowałeś pływać?
Co, a widzisz gdzieś tu, żeby był jakiś zbiornik wodny? Poza tym, nawet jeśli by był, to bym zatkał dopływ wody dla całej krainy. Jakby ktoś się mógł umyć, albo herbatkę sobie zrobić?
No to może spróbowałbyś się turlać?
Hmm. To jest dobry pomysł, ale w życiu tego nie robiłem. Musicie mnie nauczyć. Podoba wam się, jaki sobie dywan kupiłem do jaskini? Dziękuję. Dziękuję.
To co, szukamy tych grzybów?
Muchomorów.
Ale gdzie? Ja tu niczego nie widzę.
Bo musimy się rozdzielić, żeby je znaleźć.
Dobry pomysł.
Okej.
A!
Biegniemy!
Zosia?
Co ty robisz na drzewie?
Pomóżcie mi, proszę!
A teraz tłumacz, co ty znowu wymyśliłaś?
No, szukałam grzybów.
Na drzewie?
No, myślałam, że skoro rosną pod liśćmi, a na ziemi żadnych nie było, to może będą na drzewie.
Zosia, tylko ty mogłaś wpaść na coś tak głupiego.
No i widzisz, co narobiłaś? Musieliśmy tu biec i ci ratować z tego drzewa.
A może właśnie byliśmy bardzo blisko znalezienia grzybów?
Wy? Przecież nie umielibyście znaleźć grzyba, nawet gdyby ugryzł was w nos i krzyczał: tu jestem, tu jestem!
Dobra, już się nie popisuj, sama lepsza nie jesteś. Jak zwykle w życiu idzie ci tylko kłócenie się z nami.
Jasne! A podziękować za pomoc to nie miał kto.
Przecież wy zaczęliście. Same kłótnie i pretensje tylko.
Przepraszam.
Słucham?
No, głupio się zachowałem. Jestem zły, bo musimy robić te próby, a do tej pory żadnej nie znaleźliśmy. Nawet nie wiemy, ile czasu zostało do końca.
Rozumiem cię. Też się tak boję. A co jeśli zostaniemy tu już na zawsze?
To ja was przepraszam. I bardzo dziękuję, że przyszliście mi na pomoc. Nie wiem, co bym bez was zrobiła.
Nie ma za co. Wszyscy popełniliśmy sporo błędów. Ale najważniejsze jest to, żeby się do tego przyznać. No i przeprosić.
I starać się poprawić.
Wiecie co? Nie wyobrażam sobie lepszych przyjaciół niż wy. Z wami to nawet mógłbym tu zostać na zawsze.
Zgadzam się.
Ja też. E, to co, idziemy szukać tych grzybów, zanim się ściemni?
Ruszajmy.
Jestem taka wyczerpana.
Ja też, a dalej nic nie znaleźliśmy.
Mam nadzieję, że znajdziemy w ogóle wyjście z tego lasu.
Nawet nie strasz.
Co robimy? Wracamy do krasnoludków?
Hej, a co wy tu tak smutno siedzicie?
Kto tu jest?
Jestem wiewiórka. Zajmuję się trenowaniem mieszkańców tego lasu. Ktoś tu musi dbać o zdrowie. A wy też chyba długo ćwiczyliście, tak zmęczeni jesteście.
No, nie zupełnie.
Szukamy muchomorów. Em, takich, z których krasnoludki robią sobie czapeczki. To bardzo ważne, my do tej pory niczego nie znaleźliśmy.
Jak to możliwe? Przecież jest ich tu pełno.
Gdzie? Mi minęło tyle godzin, a my nie znaleźliśmy ani jednego.
Na ziemi szukaliście? <laughs>
A gdzie mamy szukać grzybów?
Ja widzę ja to codziennie, na przykład jak rano wychodzę z domu, truchtem i grzyb. Skok, skok i muchomor, fikołek i kolejny.
A to gdzie ty biegasz?
No jak to gdzie? Z mojej dziupli i po gałęziach. Z jednej na drugą i trzecia i kolejna.
E, czyli mówisz, że muchomory rosną na drzewach?
No cały czas to mówię. Dobra, koniec już tych pogaduszek. Idę zmykać dalej, ćwiczyć, a wy chyba też już się powinniście zbierać, bo słońce już nisko.
Dziękujemy za pomoc.
W takim razie znajdźmy jakieś nie za wysokie drzewa.
Jestem ciekawy, co tam u żabki. Wydawał się taki straszny, a okazał się całkiem miły.
Mam nadzieję, że dobrze sobie radzi.
Nie kocha. Kocha. Nie kocha. Kocha.
A co tu się stało?
A widzi pan, tak mi się życie potoczyło.
A potoczyło. To nawet zabawne.
Prawda. No a skoro już tak jestem i nie zapowiada się, żebym się podniósł, to może powiem panu żart.
Albo w sumie kosić to mi się nie chce. To ja herbatkę przyniosę.
Dobrze.
Gorąco.
Gorące.
A wie pan, tak z tymi żartami, jak się mówi, na muchę bez, no, ucha. <laughs>
Jak?
Mm. A wie pan, jak się mówi na foka bez oka?
Jesiotr? Dobre. A wie pan, jak się nazywa kot, który lata?
Mrówka?
Nie.
To nie wiem.
Kotlecik.
<laughs>
Maja? Filip? Jesteście tutaj?
Ja jestem. Maja?
Tutaj widzę was. Co się stało? Znowu jesteśmy u czarownicy? Wygląda na to, że czas prób już minął.
Zajmowaliśmy się tyloma sprawami, że zapomnieliśmy o szukaniu prób. Co teraz?
Spokojnie. Razem sobie poradzimy. Może poprosimy o jeszcze jedną szansę. Jesteśmy w tym we trójkę. Damy radę.
Jesteście.
O, to ty, czarownico. Wiemy, że nie skończyliśmy żadnej z prób, ale chcielibyśmy cię prosić o jeszcze jedną szansę.
Obiecujemy starać się najmocniej jak umiemy.
Czas prób już minął.
Czyli to, to znaczy, że zostaniemy tu na zawsze?
Nie. To oznacza, że muszę wyjawić wam teraz całą prawdę. Tak naprawdę nie jestem czarownicą. Jestem dobrą wróżką. Zabrałam tutaj was do mojej krainy po to, abyście mogli zobaczyć, jak ważna jest prawdziwa przyjaźń. Przeszliście już wszystkie próby. Możecie wrócić do domu.
Ale nie bardzo rozumiem, gdzie były te próby?
Jak mogliśmy je zrobić, jeśli o tym nie wiemy?
Właśnie o to chodziło. Pierwsza próba, próba pomocnych dłoni. Pomogliście krasnoludkom mimo zagrożenia, które mogło wystąpić w każdej chwili. Druga próba. Próba dobrego serca. Gdy zobaczyliście żabkę, która mogła się wydawać strasznym potworem, nie oceniliście jej i dzięki wam zyskała prawdziwego przyjaciela na długie lata. No i trzecia, najważniejsza próba. Próba szczerej przyjaźni. Nawet nie wiecie, jak się cieszyłam, gdy was zobaczyłam wtedy w lesie. Jak zrozumieliście, że potrzebujecie siebie. Zaciśniliście więzy, które zostaną z wami jeszcze na długo. Teraz mogę was odesłać do domu. Jesteście gotowi. Najważniejsze, że zrozumieliście swoje błędy i wiecie, jak ważna jest prawdziwa przyjaźń.
Bardzo dziękujemy. Teraz na pewno się poprawimy.
Dziękujemy, teraz wiemy, jak cennych mamy przyjaciół. Jak dobrze was widzieć!
Wy, wy też tam byliście? To, to wszystko była prawda?
Tak. Krasnoludki, czarownica, pif, paf. Ile czasu mogło minąć?
Na pewno dużo, a mieliśmy pomóc mamie.
No to chodźmy szybko, na pewno się nas martwi.
Mamo, mamo, jesteśmy!
O, to szybko wypoczęliście.
Szybko?
No, przecież dwie minuty temu padaliście z nóg.
E, Wiesz co, to może ty idź już sobie odpocznij, a my to dokończymy.
O, <laughs> to naprawdę miło z waszej strony. Wiecie, już prawie kończę. Poradzicie sobie, dziękuję.
Co to było? Dwie minuty? Przecież nie było nas prawie dwa dni.
Ja też nic nie rozumiem. Może tam czas płynął inaczej.
Na to wygląda. Wiecie co? Tak sobie myślę teraz o tej nowej Weronice. Może za szybko ją oceniliśmy?
Masz rację. Nie znamy jej, a już mówiliśmy, że jest głupia. Może dlatego była zamknięta w sobie, bo nie zna nikogo.
Na przykład jutro możemy pomóc jej zaprzyjaźnić się z resztą klasy, pogadać na przerwie, zobaczyć, czym się interesuje.
A może podzielimy się z nią tymi ciasteczkami? W końcu nic nie łączy tak jak wspólne jedzenie.
Chyba że wspólne przygody.
Pamiętacie tą wiewiórkę z lasu na
A pamiętacie tą
No,
Pobudliwo?
wielką żabę zieloną?
masakra. Ona była taka wielka.
Ten las w ogóle... Ten las... A ty utknęłaś na drzewie.